Numer 37 na 271 na 2020. Rozlicza plan zajęć jest różny w poszczególnych okresach roku szkolnego oraz określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli realizujących w ramach stosunku pracy obowiązki określone dla stanowisk niewymienionych w artykule 42 ust. 3 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez Gminę Wysokie. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 559 ze zmianami, artykuł 42 ust. 7 punkt 3 litera B i C w związku z artykułem 91d punkt 1 ustawy z paragraf 1. W uchwale nr 17 na 114 2020 Rady Gminy Wysokie z dnia 8 maja 2020 roku w sprawie określenia zasad rozliczania tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli, dla których ustalony plan zajęć jest różny w poszczególnych okresach roku szkolnego oraz określenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć nauczycieli realizujących w ramach stosunku pracy obowiązki określone dla stanowisk niewymienionych w artykule 42 ust. 3 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez Gminę Wysokie wprowadza się następującą zmianę. Paragraf 3 ustęp 1 otrzymuje brzmienie. Ustala się tygodniowy obowiązkowy wymiar godzin zajęć pedagogów, pedagogów specjalnych, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i doradców zawodowych zatrudnionych w przedszkolach i szkołach prowadzonych przez Gminę Wysokie w wymiarze 22 godzin tygodniowo oraz nauczycieli przedszkoli i oddziałów przedszkolnych pracujących z grupami obejmującymi dzieci sześcioletnie i dzieci młodsze w wymiarze 25 godzin tygodniowo. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Przystępujemy do głosowania.
15 radnych było za przyjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu 10 porządku obrad, mianowicie podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy najmu nieruchomości stanowiącej własność gminy Wysokie. Szanowna Rado, to są dotychczasowi najemcy, zwrócili się do gminy z druga uchwała dotyczy, może już powiem właśnie odnośnie tych trzech, dotyczy wieży ciśnień w Maciejowie Starym z firmą NovaNet, tam jest na wydzierżawienie, na wynajem, na miejsca na antenę. I trzecia uchwała dotyczy także lokalu w szkole, w zespole szkół wysokich. Czy są jakieś zapytania? Proszę. Ma być, ma być. Nie. Są jeszcze jakieś zapytania? Nie widzę, w takim razie przytoczę tekst uchwały. Uchwała numer 270, przepraszam, 37 na 272 na 2022 Rady Gminy, bardzo proszę, marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 edycja 559, artykuł 13, ustęp 1, artykuł 23, ustęp 1, punkt 7a oraz artykuł 37 ustęp 4 ustawy z dnia 21 sierpnia 1990 co następuje. Paragraf 1, ustęp 1. Wyraża się zgodę na zawarcie z dotychczasowym dzierżawcą kolejnej umowy na okres 3 lat lokalu mieszkalnego nr 12/4 o łącznej powierzchni 44 m2 zlokalizowanego w budynku stanowiącym część składową nieruchomości gruntowej o numerze ewidencyjnym 486 położonej w miejscowości Wysokie, gmina Wysokie, będącej własnością gminy Wysokie, dla której prowadzona jest księga wieczysta KW numer LU 1 1I łamane na 0024.